Marta Manowska właśnie powróciła na plan Voice Senior i jakie temu towarzyszą emocje?
Się już długo znamy, nie? Wielka radość, która taka pokazuje to, że jesteśmy tutaj przed czasem. Wychodzimy ostatni z tego studia i mam wrażenie, że niesiemy tę opowieść dalej ze sobą. Mam pewne odkrycia w tym roku. Zrozumiałam, że ten program... Zrozumiałam, czemu powstał ten program. Dopiero teraz, w szóstej edycji. Zrozumiałam, że on jakby dał naszym bohaterom możliwość, żeby wrócić do lat młodości, kiedy marzyli o tym, żeby śpiewać, kiedy chcieli być piosenkarzami i nagle ten czas, kiedy założyli rodziny, pozbawił ich tych możliwości. Tak? Przez te kilkadziesiąt lat bardzo często nie było już takiej możliwości, żeby śpiewać. I teraz oni młodzi wracają na tę scenę i śpiewają z taką wielką świeżością, z wielką radością. Nie mogłam zrozumieć, skąd ta chłopięcość i skąd ta dziewczęcość. Teraz to wiem, bo mam wrażenie, że oni przyszli stamtąd, z tamtych czasów.
No.
Wielka radość, którą oni w sobie mają na tej scenie i ta scena nie generuje takiego stresu, mam wrażenie, jak u osób młodszych.
Jak młodszych.
Tak, ponieważ ona jest jakimś takim bezpieczeństwem, azylem. I tutaj na tej scenie jest opowieść ich życia, tak? Oni przychodzą tutaj opowiedzieć historię swojego życia. Więc nawet kiedy denerwują się gdzieś na backstage'u, to kiedy zaczyna płynąć muzyka, oni po prostu kompletnie się uspokajają i móc to obserwować, to jest wspaniałe doświadczenie i widzę to i w trenerach, i w naszym kochanym nowym współprowadzącym, że patrzymy wszyscy czasami z otwartymi ustami na to, co tutaj się dzieje. Nie?
No właśnie, ma pani nowego partnera.
Tak.
Roberta Stockingera jest super.
Tak, jest super.
W porównaniu gdzieś tam jest, tam nie, nie.
Nie w porównaniu, nie w porównaniu. Rafał też jest super.
Rafał też jest.
Tak, Rafał jest super, podziękowaliśmy sobie i zamieniliśmy parę słów przed startem Voice'a. Rafał też się bardzo elegancko zachował, życząc powodzenia Robertowi i ja Roberta poznałam 2 dni temu. Jest bardzo fajnym, młodym, wykształconym, inteligentnym i bardzo dobrze wychowanym mężczyzną. Z wielką radością życia, co mi się bardzo podoba, nasze energie się bardzo fajnie połączyły. Widzę, że bardzo się cieszy tym i bardzo dużo mu to daje radości. I też widzę trochę siebie, jak byłam na początku taka onieśmielona, bo to było The Voice Senior, Tomasz Kammel i rodzina Voice'ów i wszystko takie na wielkim diapazonie i ja. I też byłam taka dosyć nieśmiała na początku. No, a teraz się czuję tak bardzo dobrze jak u siebie, i Robert chyba już też.